Że zanim zaczniemy, jeszcze jest jedno drobne ogłoszenie, ale to już oddam głos współorganizatorce i kolejnej prelegentce.
Dziękuję bardzo. Witamy nowego uczestnika, który się zdążył zarejestrować w ostatniej chwili. Minister Michał Boni jest z nami. Wielu z Was mówiło dzisiaj, że chętnie by porozmawiało z nim, więc myślę, że okazja się w tym momencie stworzyła, więc sygnalizuję ten fakt. Nie zmieni to naszego rozkładu jazdy. Pan minister na koniec dostanie od nas honorowo głos specjalny, jako docenienie podróży z Gdańska w ciężkim mrozie i ryzyk komunikacyjnych, na jakie pan się naraził, żeby do nas dotrzeć. Nie, no już się zgłosił na koniec, ale oczywiście w dyskusji mamy wszyscy równe prawa, nie ma głosów specjalnych w dyskusji. Dobrze, ja podobnie jak moi poprzednicy nie będę mówić o ACTA. <laughs> Jeżeli będą jakieś pytania, to myślę, że w dyskusji sobie je ogarniemy. Chciałabym raczej powiedzieć Wam o ACTA w kontekście szerszym, właśnie w kontekście pewnego krajobrazu. Uważam, że można ACTA zgrabnie porównać do takiego puzzla, który jest elementem większej układanki i rzeczywiście wyizolowany nie wydaje się taki straszny. Nie stwarza zagrożeń ta umowa sama w sobie. Jeżeli ją czytamy, ona się wydaje wielu prawnikom nieszkodliwa, ogólna, dyplomatyczna, to wszystko prawda. Ale to jest instrument, który wpasowuje się w jakiś szerszy system i w tym kontekście rzeczywiście staje się niepokojący.
Albo sam radzi sobie. Jak chcecie teleportować, to
Jarek Lipszyc już bardzo mi pomógł, pokazując ten kontekst prawa autorskiego i dlaczego ACTA go betonuje, w jaki sposób wyostrza problemy, jakie mamy w prawie autorskim.
Numer nowy, Widziałem
Ja zrobię kolejny krok i postaram się pokazać ACTA jako jedno z działań, inaczej, wątek ACTA w kontekście innych przykładów działań, które podejmują rządy oraz prywatne firmy, a które mają na celu kontrolę nad siecią.
Od 2 dni czy 3. Przy trafiki. Masz. Tam można metrem dojechać? Gdzie? Można metrem dojechać. A nie macie samochodu? Ale pozamykali sobie kiedyś za bramą.
Bo uważam, że ACTA powinna być widziana jako jeden drobny wątek w ogólnej dyskusji, ogólnej debacie o tym, jakimi narzędziami próbuje się kontrolować sieć, w jakich interesach, z jakich powodów i kto to robi.
Ale lekarze dostały. Za bramą? No. Służba czerna? Nie, nie. To u ciebie pod blokiem, nie?
I mniej więcej w tym kierunku postaram się ewoluować z tą krótką wypowiedzią.
Zawsze było bezpiecznie. No. Metro Limanowski.
Myślę, że internetu nie trzeba Wam przedstawiać.
No, super.
Wy wiecie, że żyjecie w sieci, która jest galaktyką i która z perspektywy użytkownika wydaje się niezwykle ogromna, niezwykle nieograniczona i wolna.
Albo tramwaj numer 10 zrobili razem dokładnie pod
Tak? Użytkownik czuje, że może pójść w sieci wszędzie, może dostać każdy fragment informacji.
przystanek miejski.
Tym bardziej niepokojące są takie, nie wiem, pomysły czy obawy, albo nieprawdopodobne są takie obawy, że pewnego dnia ta sieć miałaby się stać własnością kilku korporacji albo miałaby się stać terenem, który kontroluje kilka rządów.
Będzie bardzo Chyba nie. To ci robię.
Mamy nadzieję, że tak się nie stanie, wszyscy walczymy o to, żeby tak się nie stało, ale to nie jest zagrożenie w pełni wirtualne, ponieważ jednocześnie sieć jest też doskonałym panoptykonem, stąd moja fundacja tak bardzo interesuje się internetem.
Jak też na pewno wiecie, początki sieci są militarne, więc nie jest to narzędzie, nigdy nie było to narzędzie, które zostało wymyślone po to, żebyśmy my się mogli komunikować anonimowo, żebyśmy my mogli wymieniać informacje w sposób swobodny i żeby nikt nie mógł tego podejrzeć, wręcz przeciwnie, tak? W sieci tego wam na pewno nie muszę tłumaczyć, każdy ślad zostaje, nasza komunikacja jest do prześledzenia w 100% i są podmioty, które chętnie z tego skorzystają. Więc nie zmienimy konstrukcji sieci, bo to już jest pewien stan, w który weszliśmy, ale dobrze mieć na uwadze te zagrożenia i no właśnie, kto i po co to robi. Tu znowu Was nie zaskoczę, nie powiem nic nowego. Oczywiście każdy w jakiś sposób chce zdobyć kawałek władzy nad siecią, bo gra jest o wysoką stawkę i komercyjnie, i politycznie, więc w tej grupie znajdują się wszyscy, znajdują się rządy i te demokratyczne, i te niedemokratyczne, znajdują się takie organizacje jak Unia Europejska, jak ONZ. Pewnie większość z Was wie o tym, że istnieje coś takiego jak ICANN, czyli prywatna organizacja, która mimo to zarabia krocie na domenie .com i, przepraszam, .org i zarządza systemem domenowym. No i są konkretne firmy.
Przepraszam, internet operatorem .com.org jest Internet Society, a dokładnie podmiot zależny od Internet Society. Przepraszam bardzo.
Dobrze, więc rozumiem, że ICANN zarabia na czymś innym, ale niemniej jednak jest to bardzo bogata organizacja, która zarządza systemem domenowym i ma nad nim dużą kontrolę i z tego tytułu czerpie zyski. Więc są różne podmioty wśród tych, które walczą o władzę nad informacją w sieci. Są też tam prywatne firmy. O tym, jaki... Oczywiście każdy z nich ma inny interes do ugrania, inną motywację. Firmy mają komercyjną. Dlaczego dla zysku potrzebna jest informacja? No to jest dość prosta zależność, o której też wszyscy wiemy, jak żyjemy w sieci, widzimy to, że bez znajomości klienta w dzisiejszych czasach firma jest bezradna. Firmy komercyjne muszą nas znać, żeby móc nam coś sprzedać. Stąd bierze się wyścig o to, żeby mieć coraz więcej danych, coraz większe, coraz bardziej szczegółowe profile klientów, coraz więcej o nas wiedzieć. Z drugiej strony rządy też chcą o nas wiedzieć w zupełnie innym celu. Oficjalne cele są takie jak dbałość o bezpieczeństwo publiczne, jak egzekwowanie prawa, w tym autorskiego, jak umożliwianie dochodzenia roszczeń. Cele nieoficjalne znają tylko rządy, ale no, warto jest mieć świadomość tego, że aktorów, którzy tą kontrolę nad informacją próbują przejąć, jest dużo i że inwestują ogromne środki w to, żeby to się udało. Co na to użytkownicy? Myślę, że większość z nich podchodzi do tego obojętnie, <laughs> czyli mniej lub bardziej świadomie poddaje się temu systemowi i daje się nadzorować wszystkim, którzy mają na to ochotę, ponieważ nie widzi w tym problemu. Nie widzi problemu w tym, że prywatna firma może wiedzieć o nich więcej niż życiowy partner, ponieważ cenią sobie wygodę, cenią sobie to, że reklama jest na miarę, Nie niepokoi ich to, że są śledzeni przez rząd, czy potencjalnie, ponieważ nie mają nic do ukrycia. Ta filozofia przeważa w społeczeństwie. Ale myślę, że są też użytkownicy i tutaj pewnie oni dominują, taką mamy nadzieję, którzy właśnie chcą mieć sieć na własnych warunkach, którzy chcą w tej sieci móc być anonimowi, móc być niewidzialni, dla których dostęp do informacji jest ważny, aby był nieograniczony i niemanipulowany, ponieważ chcą wiedzieć. Jesteśmy mniejszością i z tego trzeba sobie zdawać sprawę, że my jako fundacja cały czas napotykamy się na duże zdziwienie, o co nam w ogóle chodzi i jaki mamy problem z tym nadzorem. Myślę, że wśród Was mam większe zrozumienie, ale no właśnie, jesteśmy dość sami. Myślę, że ze swoją wiedzą znacie tą postać i nie trzeba jej Wam przedstawiać, ale jeżeli trzeba, to zachęcam, żeby się zapoznać z nią bliżej. To jest Eben Moglen, profesor prawa na Columbia University, współpracownik Richarda Stallmana, który 2 lata temu, niemalże dokładnie w lutym, wygłosił fantastyczny wykład Wolność w chmurze, który uważam za lekturę obowiązkową każdego świadomego internauty, w którym to właśnie Moglen wyjaśnia, skąd wziął się ten paradoks, że w tak wielkiej, wolnej sieci, w której każdy może działać po swojemu, pojawił się niemal totalny nadzór i ludzie poddali się mu niemal nieświadomie. I to się sprowadza do dwóch prostych modeli. Znowu, przepraszam, dla niektórych z Was to jest banalne, ale chcę to powiedzieć, bo uważam, że to jest ważne. Uświadomienie sobie tego, co się dzieje, że my możemy komunikować się w modelu peer-to-peer między sobą i wtedy nikt nas nie podgląda, ta komunikacja jest niemal, no jest trudna do przechwycenia. Ten model to oczywiście też torrenty, które teraz są krytykowane z racji na to, że mogą służyć nieautoryzowanej wymianie plików, tak? Żeby nie powiedzieć, że piractwo, bo tego słowa tutaj chyba nie promujemy. Ale użytkownicy na własne życzenie, z własnej woli wybrali inny model, model komunikacji przez chmurę, ponieważ jest on dużo prostszy, ma estetyczne, przyjemne, łatwe interfejsy i to wybory konsumenckie i to nasze kliknięcia czy nasze nogi w internecie decydują o tym, że tak wiele danych ląduje w chmurze i tak łatwa jest kontrola nad informacją w sieci, nad naszym życiem, niejako na nasze własne życzenie. Jaki z tego wynika obrazek? No to troszeczkę to zbanalizowałam, przepraszam, ale chciałam tak symbolicznie zarysować, jakie mamy tutaj siły, tak? Że to, że jest chmura i to, że nasze informacje nie są na naszych komputerach, znaczy fizycznie na naszych urządzeniach, ale są gdzieś indziej, sprawia, że różne podmioty mogą mieć do nich dostęp. I te różne podmioty to są oczywiście te firmy, którym my je powierzamy, czyli jeżeli korzystamy z Facebooka, no to będzie to Facebook, ale na tym nie koniec. Główny problem, jaki chcę tutaj zaakcentować, polega na tym, że my jednocześnie otwieramy drzwi też dla agencji rządowych. I to nie tylko dla naszych lokalnych organów ścigania, sądów, policji, ale także dla zagranicznych, szczególnie jeżeli mówimy tutaj o USA, bo nie od dzisiaj wiadomo, że USA ma dość szczególne prawo, które pozwala w sposób absolutnie oficjalny, u nich legalny, Korzystać z informacji, jakie cudzoziemcy, czyli my wszyscy przechowują w chmurze firm amerykańskich, to się nazywa FISA, Foreign Intelligence Surveillance Act, który narzuca firmom amerykańskim obowiązek przekazywania naszych danych służbom amerykańskim w celach wywiadowczych. Więc takie rzeczy się dzieją, one są codziennością i jest też droga w drugą stronę, o której mówimy w kontekście ACTA. Czyli jeżeli już państwo poniekąd dzięki nam samym ma tak wiele danych, ile ma, może też udostępniać te dane organom ścigania po to, żeby one broniły interesów innych firm. Tak? Czyli mamy do czynienia z sytuacją, o której też była mowa, pani z GIODO mówiła o tym dość dobitnie i wyraźnie, kiedy prywatna firma z pomocą policji albo jeszcze na skróty uzyskuje informacje o nas, dlatego że takie jest prawo. Tego trzeba mieć świadomość, ponieważ no, bierzemy udział w tym systemie, sami go nakręcamy, sami go tworzymy. To nie znaczy, że nie chcemy domagać się ochrony prawnej, chcemy i akurat my jako fundacja o to walczymy, ale w dużej mierze jest to też wybór użytkowników, którzy mogą wybrać chmurę bezpieczną albo chmurę niekomercyjną, której ufają. Nie będę reklamować teraz usług alternatywnych dla Facebooka, ale jednak jest to dość szokujące, że to właśnie Facebook stał się tą agorą, na której protesty, które nas tutaj dzisiaj spotkały, mają miejsce i co się z tym wiąże, jakie ma to implikacje również z perspektywy ACTA, prawda?
Ej, jak reklamujesz Facebooka, to już zareklamuj społeczną inicjatywę.
No dobrze, zapraszamy na diasporę. <laughs>
Tu tam nikogo nie ma.
Facebook się sam reklamuje. Żeby dać wam obrazek, taki wycinek obrazka, który jest ogromny, którego nikt nie zna, jeśli chodzi o to, co z tymi danymi się dzieje, ona podwójne życie naszych danych. Przywołam raport, który jedna firma, firma Google, uznała, że będzie taki raport publikować co 6 miesięcy, ujawnia, ile dostaje zapytań od różnych rządów, zapytań o dwie kategorie danych, o dane użytkowników i o konkretnie, przepraszam, zapytanie o użytkowników i prośbę o usunięcie czy zablokowanie treści, oczywiście z wyszukiwarki Google, tak? No bo Google nie może usuwać jej z internetu, ale od siebie, ze swojej wyszukiwarki jak najbardziej może. I to są przykładowe dane, które oni podają je co pół roku. Te dane już pokazują, że no, jakiś trend jest, natomiast te dane nie zawierają w sobie w ogóle próśb firm prywatnych, które firma Google dostaje na przykład w USA na podstawie prawa, które tam obowiązuje, o usunięcie z wyszukiwarki, z wyników wyszukiwania treści objętych prawem autorskim, które ktoś w sposób nieautoryzowany tam umieścił, czyli przykład YouTube'a, przykład wyszukiwarki Google'a. Te liczby byłyby kolosalnie wyższe, tak? Tam jest kilka tysięcy pewnie zapytań dziennie, a może nawet w ciągu godziny, bo to jest spory kraj, a prawo amerykańskie pod tym względem jest dość swobodne. Warto mieć w tyle głowy, że to się dzieje i że rządy nie są tutaj najaktywniejszym aktorem, <laughs> że tak to nazwę. I wreszcie, to już jest moja ostatnia myśl, nie zawsze też rządy proszą, czasami po prostu rozkazują, nakazują i blokują bez konsultacji. Na pewno kojarzycie takie, akurat przywołam tutaj trzy sytuacje zablokowania właśnie przez rząd USA serwisu NetGuard w związku z prawem autorskim, afera WikiLeaks, gdzie była Nastąpiła zablokowanie, można powiedzieć, domeny, można powiedzieć, że tylko to drobiazg, bo można to przenieść, prawda, na inną domenę, ale jednak była to próba jakiegoś sparaliżowania i funkcjonowania przez rząd. I wreszcie dość w Polsce to się odbiło dość szerokim echem, był taki kazus blokady ponad 70 stron, też na poziomie domen, czyli po prostu rozłączenia adresu domeny z treścią arbitralnie na całym świecie. Czyli rząd USA w walce chyba wtedy akurat z pornografią dziecięcą zablokował adresy dość arbitralnie. Okazało się, że w większości w sposób w ogóle nieuzasadniony na całym świecie, tak? Nie dotyczyło to tylko firm amerykańskich, ale też europejskich. Więc to pokazuje możliwości działania i to przywraca mnie do ACTA. Oczywiście w ACTA nie znajdujemy przepisów, które mówią o tym, że można zablokować komuś stronę, czy można odciąć użytkownika. Tego tam rzeczywiście nie ma. Była zasada trzech strajków, tak zwana, czyli odcięcia po trzech ostrzeżeniach, ale ona wyleciała w trakcie negocjacji. Znamienne też, że tam była. Natomiast pamiętajmy, że ACTA nie powstaje w próżni. To jest instrument, który negocjują konkretne rządy, takie jak rząd USA, takie jak rząd francuski, które mają takie pomysły i jak już powiedzieliśmy sobie nieraz, one betonuje system, w ramach którego rządy takie działania jak blokowanie podejmowały. Więc co nas czeka w przyszłości? Jeżeli polski rząd i Unia Europejska ten akt przyjmą, będzie to niezwykle silny, symboliczny, na poziomie symbolicznym sygnał, że w tym kierunku idziemy i być może czekają nas dalsze represyjne środki, takie jak te, które były w tych kazusach. Więc o tym trzeba pamiętać i dlatego uważam, że musimy naprawdę zrobić wszystko, żeby ten symbol się nie wydarzył i żeby był kontrsymbol pokazujący, że właśnie tego kierunku nie chcemy. Do tego nam jest potrzebny Parlament Europejski, ale możemy razem w Brukseli zadziałać. Jeżeli chcecie szczegóły tego jak, zapraszam jutro na warsztat, który właśnie będzie o tym lobbingu obywatelskim. Dużo będzie o Brukseli, możemy o tym porozmawiać w sposób bardziej szczegółowy. Dziękuję.
Ten slajd jest trochę mylący. Jeszcze zapraszam pana Mirosława Wróblewskiego.